Moc znamionowa 60 koni. To Petit, powiem ci, mógłbyś Bandita podłączyć. Harley-Davidson Street Glide Special. To jest właśnie ten olbrzym, przy którym stoję. W dodatku jest fajnie pomalowany, ponieważ lakier szary mat wpadający w zieleń, taki nieoczywisty kolor militarny. Świetnie się to komponuje z tą maszyną. Określany także mianem Hot Rod Bagger. I jest to rodzina Touring. W tym roku pokazywaliśmy Wam rodzinę Sportster z Ironem 1200. Była także rodzina Softail z przedstawicielem w postaci FXDR-a. To jest rodzina Touring, czyli zbudowana na zupełnie innej ramie. I co ciekawe, dokładnie 2 lata temu mieliśmy motocykl z tej samej rodziny, troszkę inny. Był nim rekin przecinający powietrze, czyli Road Glide. Nasz Street Glide jest czymś podobnym, a jednak innym. I tutaj Petit myślał, że to jest tak naprawdę bardziej rozbudowana wersja Sport Glide'a. Nie, to jest jakby zupełnie inna klasa motocykli. Cięższa, większa, potężniejsza, droższa. I ten motocykl właśnie taki jest. On wygląda świetnie. Wygląda na motocykl drogi, budzi zainteresowanie i niczego nie musi udawać. Więc, aby zrobić ciekawy materiał, żeby faktycznie poczuć, czym jest Touring według marki Harley-Davidson, zabraliśmy go w podróż. Pierwszego dnia zrobiliśmy 500 km i wybraliśmy się do Rzymu, do Wenecji, a później, że było blisko, to do Żnina. I tak, dobrze się domyślacie, ja zwiedziłem w zasadzie, bo zaczynałem z Lubuskiego, później Wielkopolska i Kujawsko-Pomorskie. W Wenecji zatrzymaliśmy się dlatego, ponieważ jest tam Muzeum Kolei Wąskotorowej. I to jest w ogóle ciekawe, ponieważ te pociągi w porównaniu do zwykłych parowozów, które mam u siebie, bo wywodzę się z Wolsztyna, wyglądają na miniaturowe. Fajnie wpaść, zobaczyć, wejść do środka, bo okazuje się, że to są maszyny, które jeszcze kilkadziesiąt lat temu normalnie kursowały i woziły pasażerów na co dzień. Nawet jak wychodziliśmy z tego muzeum, to jeszcze pociąg czynnej linii jechał i woził ludzi.
Bilety nawet są. Zobacz, ten muzeum dosyć długo działa.
Fakt faktem wycieczkowo właśnie do Żnina, ale zawsze można się przejechać.
Nasz Street Glide jest motocyklem, który lubi prosty asfalt, lubi długie zakręty, nie lubi, kiedy jest dużo dziur, ponieważ to zawieszenie, grube zawieszenie, dzięki temu mamy łatwe prowadzenie tego motocykla w szerokich zakrętach, w długich zakrętach, przy dużej prędkości. I ten motocykl na takich drogach świetnie się spisuje, ale takie drogi były dzień później. Pierwszego dnia, z racji tego, że jechaliśmy z całą ekipą motocykli typu Adventure, było kilka dróg mniej przyjemnych. Była kostka, były dziury, były wąskie drogi, sporo ślepych zakrętów. I mimo to nasz Street Glide dzielnie się trzymał, nie odstawał od całej ekipy. Jeżeli są nierówności na asfalcie, on je miękko, fajnie, przyjemnie wybiera. Natomiast kiedy są dziury, takie dziury, że brakuje po prostu kawałka asfaltu, wówczas faktycznie to już będziemy odczuwali. Wydawałoby się, że z tej pojemności ponad 1860 cm3 uzyskamy ogromną ilość koni mechanicznych. Harley nigdy się nie szczycił tym, ile on ma koni mechanicznych, natomiast ważny był moment obrotowy i jego dostępność. Tutaj mamy 90 koni mechanicznych, ale aż 150 Nm, czyli mniej więcej tyle samo, ile mieliśmy w Fat Bobie, ponieważ mamy tą samą jednostkę napędową, 114 cali. I to sprawia, że przy tej wadze motocykla, tutaj mamy słuszne 360 kg na sucho, czyli prawie 400 kg na mokro, że motocykl przyspiesza nieźle. Co to znaczy nieźle? Kiedy jechałem z Filipem, który jeździ Super Tenerą 1200, czyli w miarę współczesnym adventurem, szybkim adventurem, to nasze osiągi były zbliżone. Raz ja przyspieszałem lepiej z niskich obrotów, raz on lepiej z wysokich obrotów, ale generalnie osiągi były zbliżone. Prędkość maksymalna wynosi 180 km na godzinę i jest niestety ograniczona elektronicznie, ponieważ tak naprawdę do wykorzystania przy tej prędkości mamy jeszcze 2000 obrotów. I ja jestem ciekaw, jakby się zachowywał ten silnik po ostrym tuningu, jakby się jeździło takim prawdziwym hot rod baggerem. Dlaczego hot rod bagger? Ponieważ jest on utrzymany właśnie w takiej stylistyce z ostro ściętymi z tyłu kuframi. I moim zdaniem wygląda to genialnie. Wprawdzie kufry nie mają ogromnej pojemności. One są długie, ale wąskie. Natomiast wystarczy, żeby zapakować jakieś luźne ciuchy na letni wypad. Ze Żnina, gdzie zjedliśmy obiad, ruszyliśmy jeszcze oglądać jeden pałac w Lubostroniu. Drugiego dnia zrobiliśmy troszkę mniej, ponieważ około 300-350 km, ale było dużo ciekawiej. Po pierwsze, wybraliśmy się w podróż do województwa lubuskiego, ponieważ w Żaganiu, tuż przy jednostce wojskowej, stoją 4 czołgi. Pomyśleliśmy, że ten motocykl idealnie będzie tam pasował, więc musimy się tam wybrać, aby zrobić kilka świetnych fot.
Drugiego dnia wybrałem się już w dwie osoby, czyli miałem bardziej dociążony motocykl i mogłoby się wydawać, że będzie gorzej, ale nie. Jechało mi się dużo lepiej, pomimo że jakby było goręcej, to mi się jechało lepiej. Pasażerka także miała dużo lepiej, ponieważ nie napierała na mnie. To siedzisko jest bardzo wygodne, a mogła swoje plecy podczas przyspieszania i pokonywania zakrętów. I tutaj już nie było takiego stresu jak na Nikenie podczas ostatniej wyprawy, że podczas przechylania się pasażer z tyłu nie wiedział, co robić, bo zaczynało się robić niebezpiecznie. Tutaj absolutnie pełen luz, pełen komfort. Basia nawet powiedziała, że jakby było jeszcze dalej, to ona by mogła spokojnie zasnąć. Jedyne, do czego się przyczepiła, że tutaj mogłyby być jakby jakieś uchwyty dla pasażera, byłoby to jeszcze wygodniejsze. Ale sam w sobie ten tył motocykla z tą wersją wyposażenia, bo to jest jakby dodatkowe akcesoryjne oparcie, bardzo dobrze jeździ się w dwie osoby. I tutaj ten silnik i gabaryty motocykla pozwoliły na dobrych drogach osiągnąć to, o czym myślałem. Bo kiedy ruszasz, to czujesz ciężar tego motocykla, czujesz, że wszystkie te głośniki, nawigacja, zegary, wszystko to siedzi na kierownicy i to ciąży. W momencie, kiedy ruszasz, kiedy robisz bardzo wolne manewry, 5-10 km na godzinę z zawracaniem, musisz uważać, bo ciężar tego motocykla jest mocno odczuwalny. Ale kiedy już ruszysz w trasę, zapniesz drugi bieg, zaczynasz przyspieszać, jakby absolutnie cały ciężar motocykla znika. A to, co się pojawia na jego miejsce, to jest pewność prowadzenia. Generalnie jedziesz jak turystycznym tankowcem, nic cię nie rusza, żaden boczny wiatr ci nie przeszkadza, żaden napór powietrza z przodu, nawet zła pogoda, kiedy chwilę jechałem w deszczu, nic absolutnie, wszystko się rozbija jakby o tą owiewkę, więc nic absolutnie ci nie przeszkadza. Zapadasz się w głębokie siodło, odpalasz muzykę i jedziesz, ponieważ ta muzyka, ten system, to jest nowy system Boombox GTS i te głośniki sprawiają, że możesz sobie słuchać muzyki przy 80, 90, nawet 120 km na godzinę i dopiero przy 140 km na godzinę ta muzyka już się staje niewyraźna. I tutaj z tą muzyką, z tymi głośnikami, z tą nawigacją i z tą szybą, nawet z delikatnie wyższą szybą, ponieważ można kupić trzy wysokości szyby, wtedy jakby większość mojej głowy by się za nią chowało. Jestem w stanie zrozumieć osoby, które jeżdżą na takich motocyklach w kaskach otwartych. Jakby ja osobiście tego nie robię, nie lubię, ale teraz zaczynam rozumieć, ponieważ słyszysz świetnie muzykę, wiatr ci nie przeszkadza, problemy zaczynają znikać. Jakby myślisz o tym, że masz na wszystko czas, że masz luz, ludzie na ulicy zwracają na ciebie uwagę, przepuszczają cię, jakby jest zupełnie inny klimat. Nigdzie nie musisz się spieszyć. Poza wielkimi głośnikami mamy także nawigację nowszą niż tą, którą mieliśmy w Road Glide. Ona jest dotykowa, łatwiej się obsługuje, ale podczas jazdy, żeby nie majstrować gdzieś swoimi paluszkami z przodu, nie odrywać za bardzo wzroku od jezdni, oczywiście ona jest w pełni po polsku, to mamy tutaj po prawej i po lewej stronie przyciski i w bardzo łatwy sposób, poza wpisaniem może adresu, To jakby całą resztę jesteśmy w stanie obsłużyć podczas jazdy tymi dwoma przyciskami. Powiedziałem, jak się tym motocyklem przyspiesza, powiedziałem, że jest bardzo stabilny podczas jazdy, ale co w przypadku, kiedy będziemy musieli hamować? A jest co wyhamowywać, bo tak jak Wam wspomniałem wcześniej, niecałe 400 kg wagi, plus do tego jeszcze dwóch bikerów na pokładzie, czyli mamy pewnie jakieś pół tony. Generalnie do jazdy zwykłej wystarczy, jak używamy tylnego układu hamulcowego w nagłych sytuacjach, a była taka jedna sytuacja, kiedy musieliśmy ostro zahamować przed światłami. Wówczas użyłem chyba pierwszy raz dwóch hamulców naraz. I myślałem, że się nie zmieszczę, że minę ten motocykl, który jest przede mną, dlatego zjechałem w prawo. Okazało się, że zatrzymałem się przed tym motocyklem i to dwie długości motocykla. Podczas zwykłej jazdy nie czuć tego, że ten układ hamulcowy ma taki potencjał, ale podczas awaryjnego hamowania naprawdę byłem zaskoczony w pozytywnym sensie. W ogóle dzisiaj złapałem się na tym, że tak jak w większości motocykli hamuję trzema palcami, nawet całą dłonią, tak tutaj wystarczą dwa palce. I to nie jest tak, że on jakoś szybko zaczyna łapać, ale jest taka dziwna, ciężka precyzja, bo te klamki chodzą ciężko, ale mają taką precyzję, że wiesz, że wyhamujesz. Zupełnie inaczej jest ze sprzęgłem. Tutaj, kiedy dużo jeździsz po mieście, to ćwiczysz uścisk Herkulesa. Generalnie palce mają co robić, to chodzi ciężko i do tego trzeba się faktycznie przyzwyczaić. Zresztą cały motocykl jest takim kowadłem swojego rodzaju, bo biegi też jakby one za każdym razem wchodzą precyzyjnie. W ogóle ta podwójna dźwignia jest świetna, że w ogóle nie musisz bijać do góry, tylko cały czas w dół. I to jest genialne, bo noga się nie męczy, ale za każdym razem trzeba użyć siły. Siły przy zmianie biegów, siły przy używaniu sprzęgła. I w zasadzie to do tego motocykla świetnie pasuje, bo jakby czujemy, że nadal jeździmy prawdziwym motocyklem, bez zbędnej elektroniki, kagańców i wspomagaczy, które odbierają tego prawdziwego ducha motoryzacji, którego często podkreślacie w naszych komentarzach. Cena za ten motocykl wynosi 126 tysięcy złotych i nie jest to tanio, nigdy to nie jest tanie, ale zobaczcie, że obecnie motocykle turystyczne tej klasy nie są zwyczajnie tanie, ponieważ Honda Goldwing, największy konkurent tego motocykla, także nie jest tanie i także możemy kupić go w podobnej cenie. Oczywiście oba warianty tych motocykli możemy kupić jeszcze znacznie drożej, jakby ktoś chciał. Natomiast ja osobiście uważam, że to będą motocykle skierowane już do fanów Harley'a Davidsona lub osób, którym zawsze się podobały, bo to jest taki typowy amerykański krążownik szos. Zobaczcie, że tam nie ma małych samochodów do jeżdżenia po ulicach. Tak samo nie ma małych motocykli do jeżdżenia po ulicach. Tam wszystko jest duże, wszystko jest utrzymane w takim klimacie muscle i ten motocykl jest dokładnie taki sam. On musi mieć duży silnik, musi być wielki, musi być ciężki, musi być drogi, musi mieć wielkie siodło, w którym się zapadamy, które świetnie trzyma, ale mało pali. I właśnie taki jest ten motocykl.